Witam wszystkich bardzo serdecznie na kolejnej wtorkowej aktualizacji tego, co się dzieje na Bitcoinie, dookoła tego Bitcoina. Zerkniemy na pewno dzisiaj na Ethereum. Myślę, że przeskoczymy gdzieś w okolice Litecoina, który nie będzie dobrą wiadomością dla tego Ethereum. No ale w sumie przejdźmy po prostu na pulpit, łapa w górę i jedziemy dalej z tematami, które przygotowałem dla Was dzisiaj. Generalnie Bitcoin sto dziewięć tysięcy dwieście dziewięćdziesiąt cztery dolary w momencie, jak to nagrywam, czyli tak naprawdę przed północą, znowu w poniedziałek, żeby móc to wypuścić rano we wtorek. I jak wygląda sytuacja w ciągu ostatnich trzydziestu dni? Bo wiecie, że na to zwracam uwagę w tym momencie. dwadzieścia siedem procent ponad wzrosło Ethereum w ciągu ostatniego miesiąca. Bitcoin jest na delikatnym spadku. Bardzo ciekawa rzecz, na delikatnym spadku też jest Ripple, ale zobaczcie Binance Coina, Solanę, Dogecoina, czy Trona, czy nawet Cardano, które są na plusie. Tak samo Chainlink czterdzieści pięć procent. To wygląda naprawdę dobrze i też to widać na wykle-, wykresie Total trzy, gdzie właśnie wyznaczyłem taką strefę buy zone na alty, sell zone na alty. Jesteśmy gdzieś w połowie drogi, niby tego alt seasonu nie ma, ale tak jak <laughs> spodziewałem się, że to będzie najtrudniejszy, najbardziej problematyczny altseason w historii, najsłabszy, jeżeli chodzi o wzrosty procentowe i faktycznie tak jest. Co może zaskoczyć generalnie inwestorów, to to, że cykl temu, rok po bitcoinowym halvingu w sumie już było po temacie, można by powiedzieć, jeżeli chodzi o wzrosty altów, a teraz jesteśmy ponad rok po bitcoinowym halvingu. Nawet bym powiedział, że spokojnie można powiedzieć, że półtora roku i no, nie ma takiej euforii jak cykl temu. <laughs> A takiej jak było dwa cykle temu, to już w ogóle, gdzie każdy alt miał być zagrożeniem, miał osi-, osiągnąć taki sukces jak Bitcoin, więc każdy altseason jest totalnie inny i nie ma co się wzorować na poprzednim czy jeszcze tym wcześniejszym. Ten ma też swoją specyfikę. Jakiś czas temu, dwa tygodnie temu mówiłem o tych spadkach na Bitcoinie, wyznaczyłem pomarańczową strefę, potem to zaktualizowałem na czwartkowym live'ie dla elity i myślę, że ta strefa została już dość mocno wypełniona, no bo spadliśmy nawet na chwilę do poziomu likwidacji, które były zgodnie z moimi ostrzeżeniami z końca miesiąca w okolicach sto osiem tysięcy dolarów za sztukę jednego B T C. No i poszło po likwidacjach i cena wróciła w sumie znowu w taki, można powiedzieć, ostatni lokalny punkt wyjścia. Odświeżymy sobie wskaźnik strachu i chciwości, bo co ciekawe, zobaczcie, jesteśmy ponad sto tysięcy dolarów na Bitcoinie. A my wróciliśmy do strachu. W tym momencie na Bitcoinie świeci się faktycznie strach. Dobra beka, no ale faktycznie tak to wygląda, inwestorzy się boją. Natomiast na Ethereum, Ethereum sobie nic z tego wyhamowania Bitcoina nie robi. Tutaj mamy chciwość, pięćdziesiąt sześć procent. Powiem wam uczciwie, że ja osobiście, a jestem w rynku od dwa tysiące siedemnastego roku, od marca, gdy Bitcoin kosztował tysiąc dolarów i nie widziałem sytuacji, gdzie na Bitcoinie byłaby, byłby strach, a na Ethereum byłaby chciwość. Także mamy coś ciekawego i w sumie można, można powiedzieć, że jest to pewnego rodzaju droga do alt-seasonu. Natomiast odświeżmy sobie ten wykres, bo było pięćdziesiąt dziewięć procent na korzyść strony alt-seasonu, ale zdaje się, że teraz wygląda to trochę inaczej. I mimo że Bitcoin nie chce rosnąć, robi lokalne dołki, to na wskaźniku alt-seasonu jesteśmy coraz to, coraz to wyżej i idziemy sobie w kierunku czerwonego koloru. Tego sobie i wam życzę, no bo wtedy te alty, które czy były w stracie, czy są w stracie, czy są w zysku aktualnie, tak jak u mnie Chainlink na pewno bardzo mocno, yy, no powodują, że aż człowiek się cieszy, że w końcu idziemy po swoje. Odświeżając to, co się dzieje na likwidacjach Bitcoina w ostatnim czasie, bardzo dużo likwidacji właśnie było w okolicach tych stu siedmiu tysięcy, cena tutaj spadła. I pytanie teraz, co dalej, bo jeżeli zerkniemy sobie na ostatnie pół roku na Bitcoinie, to za każdym razem, gdy mieliśmy zagęszczenie, to tam cena podążała. Znowu zagęszczenie, znowu cena tam podążała, podążała. Tutaj zagęszczenie, znowu cena spada. Chciałbym zobaczyć znowu zagęszczenie <laughs> od góry, wtedy będzie szansa, że cena tam mocno wzrośnie. A na ten moment zobaczcie, że tak naprawdę mała bariera dzieli nas do tego, żeby spaść do stu tysięcy, ale czy giełdy wtedy zarobią na tych, którzy są zalewarowani? No w sumie to nie. Więc generalnie kierunek raczej góra, ale znowu mamy, słuchajcie, wrzesień. Zanim stricte przejdziemy sobie do września, to warto zwrócić uwagę na ten trzeci kwartał, gdzie Bitcoin faktycznie w trzecim kwartale po prostu wyhamował. Ethereum rozpędziło się na dobre, więc można by powiedzieć, że mamy ten przepływ kapitału tak zwany. Nie wiem, czy taki klasyczny, jak to było kiedyś, natomiast no, widać, że Ethereum tutaj odrabia straty, które narobiło po prostu w pierwszym kwartale. Tu Bitcoin minus jedenaście, a Ethereum minus czterdzieści pięć. A przechodząc do września, historycznie wrzesień po prostu jest najgorszym miesiącem. Wielokrotnie zwracałem na to uwagę. Zwracałem na to, na to uwagę też w dwa tysiące dwudziestym trzecim i dwudziestym czwartym, ale wtedy mówiłem, że wrzesień będzie na zielono i faktycznie tak było. Możecie sprawdzić moje wpisy na Xie, a swoją drogą na Xie dużo osób się pode mnie podszywa, wysyła jakieś linki do telegramów. Ja nie prowadzę żadnego telegrama, więc jak ktoś z was tam dołączył i ktoś y, namówił was tam na jakieś dziwne inwestowanie, to prawdopodobnie stracicie te środki, więc nie dajcie się y, gdzieś tam nabrać na osoby, które się pode mnie podszywają, czy pod innych twórców się podszywają. Żaden inny twórca nie zaczepia ludzi w komentarzach, żeby do niego się odezwali na priv.
Przynajmniej ja nie znam takich. Dobra, idźmy dalej, bo szkoda czasu. Wrzesień historycznie najgorszy miesiąc, aczkolwiek ostatnie dwa lata pokazały, że może się zamknąć na plus i to nie jest problem. Generalnie w trakcie września zwykle pojawia nam się korekta, takie odreagowanie. Inwestorzy przed tym ostatnim kwartałem roku, który po prostu zwykle jest zielony, testują rynek, straszą innych inwestorów. Gorzej, jak wszyscy się nauczą. I teraz mamy dwie strony medalu. Jedna taka, że będziemy mieli samo spełniającą się przepowiednię i faktycznie będzie to co zwykle. A druga taka, że zaczną wszyscy mówić, że skoro tak było, to teraz będzie odwrotnie. <laughs> I będzie odwrotnie. Czyli można powiedzieć, że wiemy, że nic nie wiemy. I teraz najważniejsza rzecz, jeżeli chodzi o inwestora, albo robimy coś z tą wiedzą, którą mamy, albo nic nie robimy i obserwujemy rynek i w razie, gdyby się wydarzyło to, na co oczekujemy, to możemy wtedy zareagować. Jak się nie wydarzy, ok, czekamy sobie cierpliwie, żeby te kropki dalej połączyć i zareagować na tym rynku. Więc wiecie, to nie jest tak, że wrzesień musi być, bo ma być korekta i koniec i trzeba wszystko sprzedać, żeby odkupić niżej. To tak nie działa. A mam nadzieję, że to wszystko rozumiecie. Jak tak, to łapa w górę. Dobra. Miałem taki pomysł jakiś czas temu na wyznaczenie tej strefy, od której już się robi niebezpiecznie i słuchajcie, po tej lokalnej korekcie, która była kiedyś tam właśnie w czerwcu, no nie ma czegoś takiego jak czerwcowa korekta po prostu. No, w każdym miesiącu są korekty, jakby nie prześledzić wykresu, to w każdym był, była korekta, nie? Można powiedzieć, że każdy miesiąc charakteryzuje się tym, że ma korektę i <laughs> każdy miesiąc się charakteryzuje tym, że ma jakieś wzrosty. Ale też nie o to chodzi. Generalnie zobaczcie, że po tej, po tej całej hossie, którą tutaj mamy, dotarliśmy do poziomu, który faktycznie może wskazywać na to, że jesteśmy już bliżej końca. Jeżeli faktycznie mieliśmy szczyt na stu dwudziestu czterech tysiącach, to może się okazać, że od tego momentu historycznie przechodzimy w roczną bessę. Na pewno by zabolało, ale pocieszenie jest takie, że to możliwe, że będzie po prostu najsłabsza bessa, najmniej procentowo na minusie będziemy od szczytu do dołka, no bo z cyklu na cykl było tak, że traciliśmy po prostu procentowo coraz to mniej, a adaptacja jest coraz to większa. Więc szczerze mówiąc, no oczywiście słabo by było nie sprzedać w tym cyklu gdzieś w okolicach szczytów, a z drugiej strony, skoro jest najsłabsza bessa, gramy długoterminowo, to nie powinien to być problem. Wszystko kwestia naszego, naszej perspektywy. Ja z racji tego, że jestem na tym rynku od dwa tysiące siedemnastego roku, przeszedłem jeden, jeden cykl, drugi cykl i jesteśmy w trakcie trzeciego cyklu, na którym już jestem, więc można powiedzieć, że połowę życia Bitcoina spędziłem z Bitcoinem. Natomiast no, jesteśmy blisko końca czasowości. Nie jesteśmy na stu pięćdziesięciu tysiącach, nie jesteśmy nawet na stu trzydziestu czy stu trzydziestu czterech, gdzie wychodziły lokalne opory, więc Bitcoin ma jeszcze przestrzeń na ewentualny wzrost. Nie dotarliśmy do G M M A, które bardzo ładnie pokazało na, nam, jak w tym cyklu zrobić zakupy.
W momencie, gdy robiłem tą analizę, byliśmy na nastu tysiącach dolarów za sztukę i po tej analizie, po tym G M M A, uważam, że to jest wskaźnik, który na Bitcoinie do tej pory nigdy się nie pomylił, ale na razie mimo wzrostu cena, mimo wzrostu ceny wskaźnik jeszcze nam tak mocno nie podbił w górę. Kolejną rzeczą, która może mówić za tym, że nie było jeszcze szczytu, to Pi-Cycle Top. Nie ma go w tym miejscu. Był cykl temu, był dwa cykle temu, był trzy cykle temu i zwykle podczas korekt, które zapowiadały nam, że już jesteśmy blisko końca, pojawiał się kolor czerwony, czy tutaj, czy tutaj, a tym razem mamy tylko pomarańcz. Więc jeszcze nadzieja <laughs> nie umarła. Gdy robiłem analizę w lipcu i mówiłem o wzrostach Bitcoina do stu dwudziestu tysięcy i nie ukrywam, że marzył mi się scenariusz, w którym dojedziemy tam między drugim a siódmym wrześniem i potem zrobimy sobie co najmniej siedem procent korektę do okolic tych stu dziesięciu tysięcy. My tu wzrośliśmy raz, spadliśmy do tych stu dziesięciu tysięcy, wzrośliśmy jeszcze raz i jeszcze raz spadliśmy do tych okolic i nawet poniżej. I teraz, co z tym fantem zrobić? No bo historycznie ja sobie mogę sprawdzić, co się wydarzyło, mogę sprawdzić, na jakim etapie jesteśmy, mogę zbadać sentyment, co faktycznie było we wrześniu i taka najgorsza rzecz, która mogłaby się teraz wydarzyć, to po prostu pogłębienie tej korekty. Najbardziej zaskakująca rzecz, która mogłaby się wydarzyć globalnie, to ruszenie we wrześniu, w październiku i w listopadzie w okolice sto pięćdziesiąt do stu siedemdziesięciu trzech tysięcy. Myślę, że wolelibyśmy ten scenariusz <laughs> numer dwa. I patrząc na to, co się dzieje aktualnie, trzeba by było się zastanowić, na jakim my jesteśmy etapie. I teraz ja specjalnie otworzę sobie wykres na interwale D jeden na całej historii Bitcoina z oznaczonymi wszystkimi halvingami, czwartym, trzecim, drugim i pierwszym, i postaramy się znaleźć to miejsce, gdzie faktycznie my jesteśmy aktualnie i zmierzę sobie odległość tak roboczo od dołka do pierwszego bitcoinowego halvingu, przełożę to dalej i w okolicach tego końca pierwszego bitcoinowego halvingu poszukam września, który może sugerować mi, że coś podobnego może się wydarzyć teraz i co po tym wrześniu. I zobaczcie tak, tutaj mieliśmy szczyt w okolicach listopada, grudnia, więc bardzo fajnie nam to się wpasowuje. Więc jak w takim razie wyglądał tutaj wrzesień? Zobaczcie, że przed wygenerowaniem tego szczytu mieliśmy tutaj wrzesień i mieliśmy potem październik. We wrześniu sytuacja wyglądała tak, że podjechaliśmy do lokalnego szczytu w okolicach pierwszego, drugiego, trzeciego września i potem zrobiliśmy korektę. Możemy zmierzyć sobie, jak to wyglądało wtedy. Korekta miała osiemnaście do dwudziestu sześciu procent, ale po wzrostach. A zobaczcie, że my teraz zaczęliśmy spadać nieco wcześniej. Po przetrzymaniu już tego września i tej korekty, jeżeli ktoś po prostu nie pękł, nie sprzedał, miał szansę na wzrost.
No i od tamtego momentu, no tutaj wiadomo, wyniki kosmiczne, nawet jak się kupiło pierwszego września i się było dwadzieścia sześć procent na spadku, można potem było być sto, dwieście, trzysta, czterysta, czy nawet w pewnym momencie, myślę, że tutaj siedemset procent na plusie. Jeżeli nie kupili, jeżeli nie sprzedaliśmy idealnie na szczycie, a kupiliśmy w tym wrześniu, to zobaczcie, że na dnie bessy byliśmy sto trzydzieści pięć procent i tak mimo wszystko bardzo komfortowa sytuacja. Idziemy, słuchajcie, do halvingu numer dwa. Zrobimy sobie tutaj znowu to samo, czyli oznaczymy sobie dołek i ten prawdziwy dołek był tutaj w okolicach stycznia. Idziemy sobie do lipca, przekładamy tą naszą odległość do bitcoinowego halvingu numer dwa i patrzymy, gdzie mamy ten szczyt. Mamy, słuchajcie, tutaj szczyt. Ok. No to szukamy teraz, gdzie jest wrzesień. Mamy wrzesień dwa tysiące siedemnasty. Szukamy sobie tego miejsca, gdzie ten wrzesień nam się otworzył, co się działo w międzyczasie i gdzie ten wrzesień nam się zamknął. I zobaczcie, że tutaj w trakcie tego września mieliśmy dość mocną korektę czterdzieści procent w dwa tysiące siedemnastym roku. Jeżeli ktoś kupił pierwszego września i to wytrzymał, no to miał szansę na zarobienie nawet trzysta procent. Bardzo dużo. Jeżeli natomiast nie sprzedał w szczycie i w ogóle nie sprzedał i przyszła bessa, to przez pewien moment był na stracie trzydzieści sześć procent, więc w sumie tragedii nie ma, bo jeżeli w tym wytrzymał, no to potem była nagroda dla tych, którzy są po prostu cierpliwi. No dobra, skoro to mamy, możemy sobie zmierzyć teraz znowu dołek bessy do trzeciego halvingu, mniej więcej tą odległość przekładamy sobie dalej i zobaczymy znowu, gdzie ta czasowość nam się kończyła. No i mamy mniej więcej czasowość, która faktycznie znowu wypadła w okolicach szczytu, z tym, że tym razem szczyt był później, a w dwóch wcześniejszych przypadkach szczyt był wcześniej. Ok, zobaczymy, gdzie tutaj mamy, słuchajcie, wrzesień. Jeżeli chodzi o wrzesień, to zobaczcie, zaczyna on nam się tutaj w tym lokalnym wzroście. Czyli mamy wrzesień tutaj w tym kwadraciku pomarańczowym, obok tego <laughs> prostokącika pomarańczowego. No i teraz znowu sytuacja. Jeżeli kupiliśmy, załóżmy szóstego, siódmego września, to przez chwilę widzieliśmy korektę dwadzieścia pięć procent. Dość dużo. Ale na koniec miesiąca już byliśmy trochę wyżej. Natomiast znowu sytuacja, w której kupujemy nawet w najgorszym momencie, czyli na tym szczycie, przez chwilę widzimy trzydzieści procent na plusie. No niestety w tym przypadku, żeby później zobaczyć o wiele, o wiele niższe dołki, czyli tutaj cierpieliśmy tak naprawdę najbardziej, minus siedemdziesiąt procent.
Inwestujemy tysiąc dolarów, zostaje nam nagle trzysta, jesteśmy zdenerwowani, nie chcemy się już to bawić, pal to licho. No i potem znowu dla cierpliwych znów nagroda, ale tym razem no tutaj do szczytu sto trzydzieści siedem procent. Z cyklu na cykl jest trudniej, te procentowe wzrosty są coraz mniejsze, ale warto znać tą historię yy, po to, żeby sprawdzić, co aktualnie nam się tutaj szykuje. I zobaczcie, że za każdym razem po tym ostatnim wrześniu w cyklu te wzrosty są słabsze, ta strata w bessie jest większa. Czy tak będzie tym razem? No nie wiem, no ale taka tendencja jest mimo wszystko. Idziemy, słuchajcie, dalej. Mierzymy tą odległość od dołka do halvingu numer cztery i od halvingu numer cztery do końcówki cyklu. Jak sytuacja wygląda aktualnie? No bo zobaczcie, że faktycznie jesteśmy w okolicach no, tego końca, jeżeli patrzeć po tym, po tym, co się działo w przeszłości, ale jeżeli tutaj sobie oznaczymy ten wrzesień, właściwie muszę od dzisiejszej świeczki to zrobić, i końcówkę tego września, to zobaczcie, że końcówka wypada nam już tutaj poza czasowością. Jak to będzie wyglądało w praktyce? No, można by powiedzieć, że te spadki już nam się rozpoczęły. Wcześniej mieliśmy na przykład dwadzieścia pięć procent spadków, ale było też tak, że było i czterdzieści procent. Gdyby to było dwadzieścia pięć procent, to lądujemy na dziewięćdziesięciu dwóch tysiącach. Gdyby to było czterdzieści procent, to lądujemy na siedemdziesięciu trzech tysiącach, więc auć. Sporo, ale historia pokazuje, że takie rzeczy były możliwe. No i teraz, czy przy tej adopcji po prostu, czy gruby kapitał by tego nie wykorzystał? No na pewno na to czeka. Więc na chwilę musimy sobie to skasować i teraz pytanie, co dalej? No bo zobaczcie, że w jednym przypadku, gdzie szczyt mieliśmy po czasowości, tych wzrostów jeszcze trochę mimo wszystko mieliśmy. Ja teraz wezmę coś takiego, co się nazywa formacja słupków i skopiuję sobie ten wrzesień, który tutaj mieliśmy, do tego szczytu, który mieliśmy nieco dalej. Przesunę sobie ten cień do aktualnej sytuacji i postaram się to nałożyć na korektę, którą mamy w tym momencie, żeby zobaczyć, czy po prostu gdzieś to mi pasuje, gdzieś to mi się pokryje, czy nawet gdybyśmy mieli pogłębiony ten spadek, czy tu jest jakaś tragedia. Oczywiście szczyt, który był wtedy na wrześniu, dopasuje sobie teraz do szczytu, który był w sierpniu. Może tędy, no droga, jakiś trop musimy mieć. Więc jeszcze szansa na przykład na wzrosty w październiku, w listopadzie. No fajnie by było zobaczyć coś w tym stylu. Dobra, skoro to mamy, idziemy sobie do wcześniejszego tego halvingu. Staram się dzisiaj zrobić coś takiego świeżego, nowego, żeby nie powtarzać, wiecie, w kółko tych samych rzeczy, no bo mamy aktualizację, więc aktualizujemy sobie najczęściej te same wykresy. Natomiast y, wiem, że czasami taki powiew świeżości jest istotny, więc dajcie znać, czy wam to pasuje i czy rozwinąć ten temat na przykład na środowym live'ie o dwudziestej, ale myślę, że po aktualizacji tydzień temu już wszyscy wiedzą, że w środę o dwudziestej live'y.
Dobra, idziemy tutaj. Mamy wrzesień i mamy te kolejne szczyty, więc myślę, że tym razem możemy tutaj kolor zmienić na przykład na niebieski i oczywiście weźmiemy sobie ten nasz kolorek do sytuacji, która jest aktualnie i zobaczymy, czy coś nam to podpowie, czy w czymś to nam może pomoże, czy jakąś ścieżkę nam to wskaże, bo nie sądzę, żebyśmy tutaj jechali na jakieś trzysta tysięcy w ciągu ostatniego kwartału, chociaż fajnie by było, więc zobaczmy mniej więcej, jak to mogłoby wyglądać, no bo mamy scenariusz, powiedzmy, yy, w sumie chyba jeden i drugi optymistyczny, tylko jeden, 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 jeden od drugiego wyższy. Dobra, idziemy, słuchajcie, do halvingu numer jeden i do sytuacji z Bitcoinem po pierwszym halvingu, czyli mamy tutaj i bardzo mocne wzrosty, czyli znowu z cyklu na cykl, cofając się te wzrosty są coraz wyższe i tutaj mamy sytuację, gdzie znowu bierzemy sobie od września ten cały cień wzrostowy. Możemy sobie zrobić tutaj jakiś tam brązowy kolor i zobaczymy, jak ta sytuacja nam pomoże do tego, co się dzieje aktualnie, więc musimy mieć świadomość, że faktycz-, faktycznie korekta może być duża. Musimy mieć też jednocześnie świadomość, że z racji tego, że, yy, no występowały te korekty we wrześniu, no to możemy testować jeszcze naszą cierpliwość i może nagroda przyjdzie w tym ostatnim kwartale, aczkolwiek no trzeba sobie powiedzieć wprost, jesteśmy bardzo blisko końca i myślę, że jeszcze pokażę wykresy, które też to mówią, yy, według których od kilku lat po prostu, mm, no, nie zmieniam zdania co pięć minut, że będzie tak albo siak, nie improwizuję, cały czas staram się podążać tymi rzeczami, które sobie wyznaczyłem po prostu na poprzednim, yy, przed, przed halvingiem właściwie, na koniec poprzedniego cyklu. I teraz coś, na co zwracam uwagę, też to wiem, że parę razy już było, C M E Futuresy powstały w dwa tysiące siedemnastym w okolicach szczytu, przeszliśmy w bessę. S E C wydał zgodę na Futures E T F na Bitcoinie, yy, przeszliśmy potem w bessę. Teraz mamy, nie wiem, Bitcoina w funduszu emerytalnym amerykańskim. Yy, będziemy mieli za chwilę, mm, sytuację, w której rozstrzygnie się sprawa, czy altcoiny mają E T F-y, czy nie mają E T F-ów. Będziemy mieli za chwilę, mm, mam nadzieję, informację o tym, jak faktycznie Stany zamierzają dokupować bitcoiny i skąd wezmą na to pieniądze i właściwie ile mają i gdzie to przechowują. Na razie jest dużo niewiadomych i z tych ilości niewiadomych i tych newsów takich dość pozytywnych, yy, no, zobaczyliśmy na wykresie na interwale miesięcznym formację świecową niemalże objęcia bessy. Wygląda to słabo, ale przypomnę tylko, że gwiazdę wieczorną mieliśmy w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, co spowodowało mocniejszą korektę, żeby jeszcze na chwilę zrobić jeden wyższy szczyt. Więc no znowu pięćdziesiąt procent na formację świecową. Nie uważam, żeby to była jakaś super idealna, e, rzecz, z której zawsze się korzysta, bo zawsze działa. Chyba nie ma czegoś takiego w inwestowaniu, że coś zawsze działa. Coś ma większe prawdopodobieństwo zadziałać, coś mniejsze. A a propos, Prawdopodobieństwa zadziałania w większym stopniu miało Ethereum, które dojechało do swojego szczytu. Do szczytu, które miał, które Ethereum miało w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Czyli ten moment, gdzie dojeżdżaliśmy tutaj w sierpniu, zrobiliśmy korektę piętnaście procent, tak jak kiedyś zrobił Bitcoin, gdy dogonił swój szczyt. Tyle, że doganiał swój szczyt w dwa tysiące dwudziestym roku, a ten szczyt, który był wcześniej, był siedemnasty. I Bitcoin podjechał, zrobił korektę szesnaście procent, wzrósł dwadzieścia dwa procent z kawałkiem, spadł dwanaście procent i dopiero potem bardzo mocno nam wzrósł. Ja uznałem, że Ethereum ma szansę zrobić coś podobnego. Nie sądziłem, że będzie do tej pory aż tak podobnie. No bo Ether miał wzrosnąć dwadzieścia dwa procent, spaść dwanaście procent i Ethereum, zobaczcie, wzrosło dwadzieścia dwa procent, spadło dwanaście procent. I teraz, no aż by się chciało powiedzieć, następny ruch po prostu w górę. Tylko znowu na ten wrzesień. No strasznie mi to przeszkadza, bardzo mi to nie pasuje. Z drugiej strony prędzej widziałbym teraz lokalne spadki, żeby dopiero potem wystartować. A z drugiej strony, skoro już dużo osób wie, że tak to działa, a nieliczni mają zarobić na tym rynku, a nie wszyscy, to znowu musi coś być tutaj zaburzone po prostu. Musimy znaleźć właściwą drogę, połączyć te kropki, wyciągnąć wnioski i postarać się zrobić to, co ja na Ethereum, gdy wyznaczałem strefy zakupowe w okolicach dwóch tysięcy i poniżej i nam wzrosło do czterech z kawałkiem, niemalże do pięciu tysięcy. No i właśnie, a propos tego wzrostu, no bo fajnie, są poziomy, gdzie jeszcze Ethereum mogłoby dojechać, jeżeli Bitcoin, Bitcoin będzie rósł, jeżeli starczy nam czasowości, jeżeli będzie jeszcze popyt, a jesteśmy, mam wrażenie, coraz bliżej końca tej zabawy. No i teraz z racji tego, że Ethereum dojechało do swojego szczytu, a pamiętacie, jak na środowych live'ach o dwudziestej mówiłem, że jest szansa na dwie korekty, no bo zwykle tak było przy szczytach. My dostaliśmy te dwie korekty, tylko pytanie, czy ta druga już nam się kończy, czy musi się pogłębić, żebyśmy pojechali dalej, czy może jednak Ethereum zrobi to, co zrobił kiedyś Litecoin. I mam tutaj na myśli to, że w dwa tysiące osiemnastym, właściwie w dwa tysiące siedemnastym roku Litecoin miał swoje szczyty w okolicach, wtedy to było, no powiedzmy niecałe czterysta dolarów, trzysta siedemdziesiąt. I jak Litecoin przeszedł w bessę i po swoim, i po bitcoinowym halvingu w końcu ruszył, to dojechał do swojego wcześniejszego szczytu i to było na tyle. Też okolice znowu czterysta dolarów, tutaj czterysta trzynaście. Delikatnie wybił Litecoin swój wcześniejszy szczyt i przeszedł w bessę. Tutaj mieliśmy maj. Czasowość była jeszcze do listopada. W listopadzie Litecoin miał jeszcze swój jeden lokalny szczyt, ale niższy.
I teraz powiem prosto z mostu. Ja się obawiam, no bo jesteśmy na tym etapie, gdzie no ja już jestem mocno zarobiony. Mógłbym sobie pozwolić na realizację zysków. A z drugiej strony, jeżeli ta gotówka jest mi niepotrzebna, a i tak bym ją musiał gdzieś zainwestować, to nawet jeżeli mi się nie uda wyjść, powiedzmy za pięć trzysta, czy za siedem, czy za osiem tysięcy, czy za jedenaście, czego wszystkim bym życzył, to po prostu będę musiał znowu poczekać. Mam taki pomysł, żeby po prostu część zysków z kryptowalut przerzucić sobie do spółek dywidendowych, żeby one sobie spokojnie rosły w czasie, żebym dostawał te dywidendy, żebym się już zabezpieczył w jakiś sposób na, można powiedzieć, starość, późniejsze lata życia, na święty spokój po prostu. Chyba tego oczekujemy najbardziej. Więc tu się zastanawiam, czy robiąc jakiś ruch, czy popełnię błąd. Myślę, że doprowadziłem do sytuacji, w której jestem win-win, ale też mam świadomość, że jest dużo osób, które w tych ryn- tym rynku jest nowych. I nowi inwestorzy zwykle chcą sprzedać na szczycie, odkupić na dołku, ale to nigdy nie jest takie proste i często to po prostu się nie udaje, więc trzeba mieć plan alternatywny, a im na dłuższy termin gramy, tym myślę, że ze spokojem możemy patrzeć na to, co się dzieje. Litecoin na razie przestrzelił nam czasowość. Mam na myśli to, że po tej prognozie, którą tu wyrysowałem, Litecoin od pewnego momentu, czyli od listopada, ale zeszłego roku, miał rozpocząć wzrosty. I zaczęło się fajnie, bo do grudnia te wzrosty mieliśmy, potem one wyhamowały, a w połowie lutego wróciliśmy niemalże do punktu wyjścia. Pamiętacie, że ja też miałem taki moment, że przez wakacje, czerwiec, lipiec, sierpień, akumulowałem sobie te altcoiny małym procentem portfela, jakieś tam pięć procent i czekałem na mocny wzrost. Dostałem ten mocny wzrost, cieszyłem się jak dziecko. Natomiast potem przyszło to wyhamowanie, ta marcowa korekta i w sumie jesteśmy w punkcie wyjścia, gdzie byliśmy w listopadzie w zeszłym roku, tyle że rok później. No i człowiek się zastanawia, co dalej, no bo nie przypomina to, co się dzieje alt seasonów z poprzednich cykli, a może nie ma wcale przypominać. Może po prostu musi wszystko pójść po kolei, tak jak czekaliśmy na Ethereum, ruszyło Ethereum. Czekamy na altcoiny, być może one też ruszą. I no jak sami widzicie, jest dużo niewiadomych, nie ma prostej odpowiedzi, bo rynki przyzwyczaiły nas do tego, że jak wybijają swoje szczyty, to cisną w górę, zwłaszcza rynki krypto. I tak było w dwa tysiące dwudziestym, gdzie cierpli, cierpliwie czekałem przez bessę, żeby ten szczyt na Ethereum pokonać. My do tego szczytu dojechaliśmy, dwie korekty i rakieta w górę, żeby no, z poziomów trzystu dolarów zrobić no tutaj kilka tysięcy, cztery tysiące siedemset. I teraz zobaczcie. Solana za dwieście dolarów. Nie? Dużo coinów jest w okolicach tych cen, które kiedyś miało Ethereum, więc myślę, że ludzie będą mieli nadzieję.
Kolejna rzecz, no to Bitcoin, który zawsze wybijał swoje szczyty i cisnął. Tym razem też wybił szczyt na sześćdziesięciu dziewięciu tysiącach. Jesteśmy już o wiele wyżej, ale w trzynastym roku Bitcoin wybił swój szczyt, rakieta w górę. W siedemnastym roku mieliśmy szczyt, Bitcoin wybił swój szczyt, rakieta w górę. To są moje analizy, to są rzeczy, które śledziłem kiedyś i pamiętam, jak mówiłem, że ten cykl może przyprawić o zawrót głowy, ale faktycznie tak było. Z jedenastu tysięcy wzrośliśmy do pięćdziesięciu. Ta analiza, którą przed chwilą widzieliście, pozwoliła mi pospłacać wszystkie raty, kredyty, zobowiązania, zacząć budować poduszkę finansową i od tego momentu zaczyna się według mnie spokój w głowie, bo nie jesteśmy skupieni na tym, że musimy mieć pracę, bo musimy płacić wszystkie te raty, kredyty, sorry za taki off-top. Możecie napisać też, czy się zgadzacie ze mną, czy nie. Ja jestem zwolennikiem tego, żeby mieć jak najmniej zobowiązań, jak najwięcej rzeczy kupić za gotówkę, nie żyć ponad stan, z tego życia korzystać i cieszyć się. I mam wrażenie, że to się udaje, chociaż droga nie była łatwa, bo widzicie, że osiem lat w krypto jestem i no teraz kolejne te osiem lat już nie, nie będzie takie łatwe, mam wrażenie, chociaż może będzie po prostu bezpieczniejsze. A zgodnie z analizą, którą zamieszczałem w styczniu dwa tysiące dwudziestego trzeciego, gdy byliśmy w okolicach dna i wychodziliśmy z tego dna, to zobaczcie, że my jesteśmy od osiemnastu tysięcy już naprawdę niemal sto tysięcy wyżej, a przez chwilę byliśmy ponad sto tysięcy wyżej i jesteśmy w tym poziomie, który można nazwać już przegrzaniem rynku. I no, ja cierpliwie sobie oczywiście jeszcze poczekam, no bo dwa miesiące jakoś mnie nie zbawią, wszedłem bardzo nisko i o wiele wcześniej, więc mogę sobie pozwolić na ten komfort. Natomiast jakbym powiedzmy kupował bitcoina za sześćdziesiąt tysięcy czy za dziewięćdziesiąt, to myślę, że i tak część zysków bym zrealizował, chociaż łatwo się mówi, jak się nie jest w tym momencie. Więc też jestem ciekawy, co jest w waszych głowach. Podzielcie się, podzielcie się tym w komentarzu. Komentarze pod filmem są wasze. Jestem ciekawy, jakie są wasze emocje, odczucia, czy handlujecie długoterminowo, czy krótko. Jestem ciekawy, jak, na jakim etapie są też moi odbiorcy, bo to też pomoże mi lepiej przygotować środowy live o dwudziestej. Więc ja serdecznie was zapraszam. Dzisiaj mniej Doge'a, a nawet brak Doge'a, ale w środę postaram się o dwudziestej to nadrobić, więc do zobaczenia.